Pewna dziewczyna podchodzi do robotnika i mówi: posłuchaj, wyjdziesz za mnie? Robotnik jest zszokowany. W tym momencie jej przyjaciółka stojąca obok mówi: Bhagyashri, czy ty oszalałaś? Co ty mówisz? Chcesz wyjść za mąż za robotnika? Ty zarabiasz 100 tysięcy rupii miesięcznie, a on jest tylko biednym robotnikiem. On nie zarobiłby tyle nawet w ciągu 10 lat. Bhagyashri odpowiada: Esha, wszystko ci później wyjaśnię. Odwraca się do robotnika i mówi: powiedz mi, wyjdziesz za mnie? Robotnik wpada w panikę i szybko ucieka. Pomocnik stojący w pobliżu widzi, jak ten ucieka i krzyczy: hej, dokąd pędzisz? Potem zwraca się do dziewczyny i pyta: dokąd on pobiegł? Asha mówi: Bhagyashri, co się z tobą dzieje? Właśnie oświadczyłaś się robotnikowi. Widzisz, jak uciekł? Bhagyashri nie odpowiada, tylko pyta pomocnika: przepraszam, bracie, czy wiesz, gdzie on mieszka? Pomocnik odpowiada: tak, proszę pani, wiem, proszę za mną. Zaprowadza ją do małego domku i mówi: oto jego dom, spójrz, siedzi tam. Dziewczyna mu dziękuje: bardzo panu dziękuję, może pan już iść. Pomocnik odchodzi. Bhagyashri podchodzi do robotnika. On ją widzi i mówi: znowu ty? Mówiłem ci, że nie chcę z tobą rozmawiać. Proszę, odejdź. Dziewczyna odpowiada: jak długo będziesz uciekał? On mówi: nie wiem, po co w ogóle tu jesteś? Ona mówi: żeby się z tobą ożenić. On pyta: dlaczego chciałabyś wyjść za mnie? Nie mam ci nic do zaoferowania. Nie stać mnie nawet na 2 pełne posiłki dziennie. Jak mam się tobą opiekować? Dziewczyna mówi: a wszystko to, co mi mówiłeś, zapomniałeś? Chłopak mówi: Bhagyashri, powiedz mi jedno. Zawsze byłem zerem w nauce. Ty byłaś najlepsza w klasie. Nie możemy się pobrać. Ona odpowiada: dlaczego nie? On mówi: żadna wykształcona dziewczyna nie wyjdzie za niewykształconego chłopaka. Ona mówi: i co z tego? Będę dalej się uczyć. Będę pracować i zarabiać. To wtedy się ze mną ożenisz? On mówi: ty będziesz pracować. A ja co będę robił? Ona się uśmiecha i mówi: ty nie musisz nic robić. Po prostu zajmij się domem. Czy możesz chociaż to dla mnie zrobić? On się waha. No tak, ale dzieciństwo było inne, Bhagyashri. Byliśmy tylko dziećmi. Ona mówi: ale teraz dorosłeś i też zmądrzałeś. To czemu uciekłeś 3 lata temu, nie mówiąc nikomu nic? Szukałam cię przez cały ten czas. Wiesz, jak ciężko mi było? Robotnik mówi: tak, ale co mogłem zrobić? Byłem zmęczony ciągłymi docinkami moich rodziców. Pewnego dnia tak się zdenerwowałem, że po prostu odszedłem. Nie mogłem już tego znieść. Ona mówi: mogłeś mi chociaż powiedzieć. Wiesz, jak bardzo wszyscy się martwili? I jeszcze wyłączyłeś telefon. On mówi: tak, bo nie chciałem z nikim rozmawiać. Nie chciałem nikogo widzieć. Ona mówi: to nie fair, Sakin. Jesteśmy razem od dzieciństwa. Byłam twoją dziewczyną. Jak mogłeś mnie tak zostawić? On mówi: słuchaj, Bhagyashri, moje życie jest już zrujnowane. Nie chcę zrujnować też twojego. Jesteś wykształcona. Zasługujesz na lepszego faceta. Ona odpowiada: dokładnie wiem, na co zasługuję. Chcę tylko szczęścia i spokoju w życiu. A z tobą jestem szczęśliwa, Sakin. Nic innego mnie nie obchodzi. Chcę się z tobą ożenić. A jeśli spróbujesz wygłosić mi jeszcze jeden wykład o tym, na co zasługuję, dam ci w twarz. Wiesz, przez co przeszłam przez te ostatnie 3 lata? Sahin mówi cicho: przepraszam, Bhagyashri. Proszę, wybacz mi. Ona mówi: nie chcę twojego na przepraszam. Chcę, żebyś poszedł ze mną do domu już teraz. Najpierw się pobierzemy. Ona obejmuje go mocno, a oni odchodzą razem.